Channel.
Ta jest ładna.
Ta, ta słodziutka. Ta, ale spójrz na jej walizkę. Jest zamknięta, to znaczy, że jest podejrzliwa i ostrożna. A ja szukam naiwnej i bezbronnej.
Tyle można się od ciebie nauczyć.
No, a teraz skup się. Te dziewczyny będą tu tydzień.
O, dobra, dobra. No a tamta? Ładna, blondynka, niezłe nogi. I ma książkę. Mur książkowy, bardzo spragnione zabawy.
To Cody!
Oeo! Oeo! Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już. Ruszam w świat z bratem Bratsak i Godi. Popłyną po przygody, nie ma to jak statek. Oeo! Cała naprzód, oeo! Aż od masz po kil. Znów szaleją brat z bratem. Oeo! Co tam ziemia, oeo! Im ocean się śni. Przecież nie ma to jak statek nasz. Ahoj! O tak!
Konkurs piękności Miss Tipton. To chyba najlepszy pomysł w moim życiu. A wynalazłem kanapkę na linię.
Ta, a, jadalion to wielka sprawa.
A to będzie jeszcze lepsze. Wiesz, każda dziewczyna przyśle zdjęcie i jeszcze podanie. Łatwo będzie odrzucić te niewarte podrywu. Potem odwołamy całą imprezę i nawet się nie dowiedzą, że to my.
No weź, żadna dziewczyna nie jest taka głupia, żeby na to pójść.
Konkurs piękności? A ja jestem piękna! <laughs> Konkurs Miss Tipton? To jest na serio, serio?
Na serio, że serio. Gdyby nie było, mielibyśmy sędziego celebrytę?
Celebrytę? Kogo?
Ta, kogo?
Little, little.
Markusa?
Ta, no wiesz, little, little. Mam aparat, mam aparat! I szaleję, i szaleję! Wyjaśnię ci to.
Organizujecie fałszywy konkurs piękności, by poznać dziewczyny i mówicie, że ja sędziuję, żeby uwierzyły?
Dobra, ty to wyjaśniłeś.
Zgoda, wchodzę w to.
Serio? E, tak normalnie?
To szansa, by poznać ładne panny i zakładam, że dostanę jakieś podarunki za występ publiczny.
To chyba się da zrobić.
Ekstra, każę Menago wpisać was na listę.
A, ale ty już nie masz żadnego Menago.
Ty nim jesteś. Idź wpisać się sam.
Przepraszam! Nie rozumiem pytania numer cztery. Jakie masz I Q?
<laughs> Chodzi o I Q.
A.
Ale będzie czadowo!
Cześć, London. Dlaczego pakujesz moje rzeczy?
Opróżniam półkę nad jadem. Zamierzam wygrać konkurs Miss Tipton. Potem staję do Miss Ameryki, a potem Miss Universe. <laughs> A ten będzie łatwy, bo kosmici są ohydni.
Ale to moja półka.
A tobie po co półka nad jadem? Jeśli przystąpisz do konkursu piękności, włożą ci na głowę papierową torbę.
Tobie przynajmniej nie grozi wygranie Miss Uprzejmości.
Bailey, chodź szybko. Na lewej burcie statku kwitnie eukariotyczna alga, która jest bilateralnie symetryczna.
Znam coś bardziej ekscytującego od planktonu.
Na serio w to wątpię.
Przystępuję do konkursu piękności Miss Tipton.
A, i w ramach protestu obniżysz rangę wydarzenia, wkładając tę brzydką sukienkę i rezygnując z tradycyjnego upiększania się?
Przepraszam?
Ponieważ to na pewno ci się nie uda z tą prześliczną sukienką i naturalnie niedbałą urodą, kocham cię.